Zapraszamy na wernisaż wystawy zatytułowany Ale dobre, czyli ósmego marca o godzinie szesnastej na dużym holu Miejskiego Ośrodka Kultury wystawa plakatów ze zbiorów Miejskiego Ośrodka Kultury. Jak już myślę, że doskonale wszyscy wiedzą, mamy takie, takie, taką, taki zbiór plakatów, który należy do Miejskiego Ośrodka Kultury i są to plakaty stu dwudziestu autorów i autorek, plakaty filmowe z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku. I właśnie chcemy zacząć w nowych przestrzeniach, zacząć je prezentować. Wcześniej można było je zobaczyć w sieci, gdy był COVID, troszkę później w Starym Ratuszu, a teraz właśnie wracają do Miejskiego Ośrodka Kultury. Są to prace autorów, którzy należeli do Polskiej Szkoły Plakatu. Także zachęcamy serdecznie do odwiedzenia tego wernisażu, ale też będzie ta wystawa możliwa do zobaczenia w marcu, kwietniu i w maju.